Pojawiło się coś takiego jak Olive Young Awards. Mogę wam powiedzieć, co my polecamy.
To mi się podoba.
Jest 80s, jest TXT i zastanawiałyśmy się, gdzie ono jest.
Według tej pani się nie opłaca tego tam iść i tego oglądać.
Osobom z lękiem wysokości raczej bym odradzała i to też mogło być zamknięte. Według naszej mapy jest to jedna z 5 najlepszych piekarni w całej Korei.
Hej, witam was w kolejnym vlogu z Gwangju. Jest to nasz drugi dzień w tym mieście i postanowiłyśmy zacząć go od miejsc, których nie udało nam się zobaczyć wczoraj, ponieważ trochę zabrakło nam czasu. Światło gaśnie w Korei o tej porze roku bardzo wcześnie, czyli o 17 już jest ciemno, jest dużo miejsc, które chciałyśmy zobaczyć jeszcze za dnia i niektóre rzeczy też się zamykają około 17, więc dzisiaj kontynuujemy i chciałyśmy zacząć tego vloga w kawiarni, takim tradycyjnym hanok, tak zwanym hanok wystroju, więc poszłyśmy tutaj, było dość blisko od naszego hotelu, 20 minut spacerkiem. Podchodzimy tutaj i już widzicie, że za mną są zamknięte drzwi i wisi na nich karteczka. I jak tylko tutaj podeszłyśmy, to Ann mnie spytała, co jest napisane na tej karteczce, więc podbiegłam. Włączyłam translator i uwaga, czytam. Okazuje się, że właściciel tej oto kawiarni przeniósł swój biznes do Seulu, więc jego biznes w Gwangju jest czasowo zawieszony, więc ta kawiarnia w tym momencie w Gwangju nie istnieje, istnieje w Seulu, więc uznałam, że pójdziemy tam. Więc niestety punkt pierwszy naszej wycieczki dzisiaj odpada. Idziemy do kolejnego miejsca. Trzymajcie kciuki, bo jak się okaże, że wszystko jest zamknięte, ja chyba nie wierzę w nas.
Naszym kolejnym punktem jest Chungjang Street, czyli coś, co w internecie było określane jako gwangjuński Myeongdong.
Myeongdong.
Zdążyłyśmy mieć mini zawał, ponieważ mapa nam pokazała ulicę obok i tam wszystko było albo do wynajęcia, albo w stanie...
Tak. Remontu.
Nawet nie nazwałabym tego remontem. To było w stanie...
Rozbioru.
Więc już się bałyśmy, że naprawdę w Gwangju wszystko jest zamknięte, ale doszłyśmy na tą główną ulicę, zobaczymy, co tutaj się dzieje.
Tak.
Stanęłyśmy w ogóle pod Playground i ten sklep również znajduje się w Seulu. Jest to sklep z ubraniami, dość tanimi ubraniami, często są tutaj wyprzedaże. Kupiłyśmy tutaj latem kilka rzeczy, także jak ktoś był zainteresowany, to w Seulu możecie go śmiało odwiedzić. Z tego co widzę, rzeczy są takie same, ale chciałam wam pokazać, że Korea ma teraz fazę na takie pluszowe torebki. Zaczęło się od takich malutkich, a teraz widzę, że dodali...
Niestety przez część... Nie mam pojęcia, czy mnie słychać, mam nadzieję, że tak. Ale już byłam, już odchodziłam, kiedy zauważyłam to.
Czyli taką jakby bluzę, w sumie trochę sweter, pluszowy, ale ładny. Rozważam. Zauważyłyśmy chwilowy ratunek na małego głoda, czyli takie, nawet nie wiem, jak to określić, my to kupujemy zawsze w Sinchon, w Seulu. Takie paluszki, nie wiem, czy to jest dobre określenie, one są słodkie, mają w środku krem, ale są naprawdę, naprawdę dobre, więc jeżeli kiedykolwiek zauważycie coś takiego, wejdźcie tam i kupcie. Weszłyśmy do Olive Young, ponieważ teraz ruszyła dosłownie chyba wczoraj promocja świąteczna, dosłownie wszystko jest przecenione do minus 70%, ale znalazłyśmy taką półkę, która jest w sumie zbiorem trochę przypadkowych rzeczy z różnych firm, ale popakowanych w zestawy. I tutaj na przykład za 10 tysięcy, czyli bardzo tanio, za 30 zł, ja znalazłam dwie szminki w kolorach, które mi się podobają. Ann znalazła też dwie różne firmy, ale też w takim secie za 30, powiedzmy 5 zł w jej kolorach, ale tu jest wszystko. Mnie na przykład zainteresowało to. I w Korei jest mnóstwo preparatów, które mają pomóc dosłownie na wszystko. Ja wiem, że w Polsce się na to patrzy bardzo sceptycznie, ale tutaj na przykład są szoty, które mają w sobie bardzo dużo witamin. I do tego jest dołączony jeszcze dwa opakowania takie retinolu i tego jest mnóstwo. Tutaj na przykład jest ciekawy zestaw, ponieważ to jest z starej serii, z tego co pamiętam, i to jest z Espoir. To jest podkład z Espoir w zestawie z jakimś pluszaczkiem, ale do tego jest jeszcze dołożony super podkład z Clio w kompakcie i to jest za 26 tysięcy raptem. To też zwróciło moją uwagę, to też jest z Espoir i tutaj też są dwa podkłady z frotką, z gumką do włosów, ale do tego znowu jest dołączony jakiś podkład z Clio, więc takich promocji jest mnóstwo i warto do Olive Young zaglądać, chociaż dla nas to się czasem źle kończy, a raczej dla naszego portfela.
W ogóle pojawiło się coś takiego jak Olive Young Awards, czyli najlepsze produkty z roku 2023. I mogę wam powiedzieć, co my polecamy z tej półki. Na pewno wam polecam te tinty od Romanda. Mam ich mnóstwo. Wzięłam kilka do Korei, ale w domu w Polsce mam ich naprawdę dużo. Był taki moment, kiedy za bardzo już nie miałam co kupować, bo miałam prawie każdy kolor z tej serii, także je bardzo lubię. Romand ma kilka serii, ale ta jest moją ulubioną. Karol ma tę paletę tylko różową i z tego co wiem, bardzo sobie chwali. Malowała się nią większość wakacji.
Polecam.
To też jest jeden z moich ulubionych bronzerów. On ma kilka kolorów w środku i nigdy w życiu nie zrobił mi żadnej plamy. Także to wam mogę polecić z czystym sercem. Może nie konkretnie ten kolor, ale ta firma to jest moje odkrycie roku. Naprawdę te palety są tak piękne, że ja mam ochotę mieć każdy kolor. I wydaje mi się, że do końca naszego pobytu w Korei do tego doprowadzę. Także jeżeli szukacie jakiejś palety, to zobaczcie sobie firmę Dasique. Naprawdę ich palety są piękne i mają świetną jakość. Tutaj są jeszcze dwie rzeczy, których używałyśmy. Pierwszą z nich są te szminki. Wydaje mi się, że one mogły tutaj trafić przez opakowanie, ponieważ to jest to, co najbardziej zwraca uwagę w tych szminkach, ale ja je uwielbiam. Mam dwa kolory. Karol chyba też ma dwa kolory. Kupiłyśmy je w grudniu I od tego czasu naprawdę używam ich bardzo, bardzo często. I jest jeszcze paleta z Romanda, ja swoją uwielbiam, chociaż trudno trochę się nią maluje. Brokat bardzo trudno nakładać, ale jak już się go nałoży, to jest to jedna z moich ulubionych palet. Nie mam konkretnie tego koloru, ale taki brzoskwiniowy. Także to, jeżeli lubicie czasem się trochę pomęczyć dla efektu, to też wam jestem w stanie polecić. Jest jeszcze druga półka, która nazywa się Rookie Best, czyli jak dobrze rozumiem, nowe rzeczy, nowo wprowadzone rzeczy w tym roku, które są warte polecenia. I tutaj też jest kilka naszych faworytów, ponieważ obie używamy tego podkładu, tylko obie używamy go w różnym kolorze. Ja mam 21, Karol ma 19 i powiem wam, że to jest podkład, który ja bym kupiła drugi raz, także jeżeli chcecie, to możecie go wypróbować. Nawet mam go dzisiaj na twarzy. The Saem wprowadził również coś takiego, czyli taki trójkolorowy korektor i to też mamy tylko w większej wersji i używam go prawie codziennie. Czasem o nim zapominam, ale jak mam go na widoku, to go naprawdę używam i też go jestem w stanie polecić. Zaraz się okaże, że z tych rookie rzeczy to wykupiłyśmy wszystko, ponieważ mam też tą paletę, tylko znowu nie w tym kolorze, ale wydaje mi się, że tutaj seria się liczy i ten kolor po prostu był najbardziej popularny. Ja mam ją w takich żółtawych odcieniach i kupiłam ją właśnie dlatego, że nie miałam niczego takiego żółtego w swojej kolekcji i uznałam, że pasuje do mnie kolor żółty, także ogólnie jakościowo wam mogę polecić, jak kolor wybierzcie sami. Mamy też te kredki do oczu i one też dają fajny efekt.
Znalazłam rzecz. Bardzo mnie zaintrygowała. Nazywa się Milk Blur Cica Tone Up Krem z SPF-em. Ja mam ogromny problem z porami, więc zawsze szukam czegoś, co mi je zbluruje. I przetestowałam to sobie na dłoni. Myślałam, że jako tone up będę miała totalnie białą dłoń, ale w porównaniu z tą drugą są identyczne. Ale jest znaczna różnica. Oczywiście kamera tego nie odda na dłoniach, jeżeli chodzi o teksturę skóry. I to mi się podoba. Tylko że właśnie odkryłam, że ma różne kolory. A tester jest 1 do 0,5. I trochę nie rozumiem, co się dzieje.
Zrobiłyśmy małe zakupy, później wam je pokażemy, ale wczoraj byłyśmy tutaj na K-pop Street i tego nie zauważyłyśmy. Z drugiej strony są jeszcze inne okładki, także wyrosło to dosłownie na naszej drodze i tutaj jest okładka New Jeans, jest ATEEZ, jest TXT, a po drugiej stronie jest Le Sserafim, (G)I-DLE i IVE. I tutaj jest taki wielki napis K-pop Star Gwangju. Tak po prostu w jakiejś uliczce. Tam jest coś, co nazywa się Gwangju Youth Creative Hub, ale idziemy dalej zobaczyć, czy dzisiejsze plany nam się udadzą. Nagle po drodze minęłyśmy punkt informacji turystycznej i wzięłyśmy mapę, żeby sprawdzić, które miejsce odwiedziłyśmy i które jeszcze może uda nam się odwiedzić. I na pierwszym miejscu jest Asia Culture Center, czyli miejsce, które było na naszej liście, ale też zostało nam polecone. I poszliśmy pod adres tego miejsca i zastanawiałyśmy się, gdzie ono jest. Adres się zgadzał również z tym, co jest napisane na tej mapie. I słuchajcie, co się wydarzyło. My szukamy tego miejsca. Ono tutaj na tym zdjęciu wygląda jak taki ogromny budynek. Potężny kompleks jeszcze ozdobiony jakimiś drzewami, jakimś parkiem. I okazało się, że my stoimy pod tym miejscem i ono wygląda Tak. I to, co nas zmyliło, to jest to, że na tym zdjęciu pomiędzy tymi dwoma ekranami jest wielki neon z napisem ACC, czyli Asia Culture Center, a tutaj go nie ma. Jest jeden ekran, drugi ekran, a tego napisu nie ma, czyli ten budynek nagle nie jest podpisany. I poznałyśmy go przez te dwa palce, które tam są, ponieważ to jest jedno ze zdjęć, które widziałyśmy w internecie, że powinno się tutaj to znajdować. Także ten taras, to jest prawdopodobnie ten taras tutaj ze zdjęcia. I na żywo to wygląda trochę inaczej. I to miejsce jest tak ogromne, ta przestrzeń tutaj jest taka duża, że są nawet drogowskazy na chodniku. I my zeszłyśmy teraz na dół i faktycznie robi to wrażenie. Tak jak powiedziałam, ogromne jest to miejsce. My zjechałyśmy windą na piętro -4, nie wiem, czy mogę tak powiedzieć, ponieważ to jest jednak przestrzeń otwarta. W każdym razie jeszcze można zejść na dół. Tam jest niby parter. Teoretycznie tam jest parter. Także zjechałyśmy na dół i rozglądamy się.
Weszliśmy do środka, bo ten kompleks budynków jest tak ogromny, że nie wiedziałyśmy, co ze sobą zrobić. I na dole było trochę dziwnie, więc poszliśmy trochę wyżej i tu znalazłyśmy biuro informacji. I jak weszliśmy do środka, to od razu pani zaczęła do nas wołać po angielsku, żebyśmy podeszły, więc podeszłyśmy, spytałyśmy, co się tutaj dzieje, ponieważ no nic ze znaków kompletnie nie byliśmy w stanie rozszyfrować, niestety. Więc dowiedziałyśmy się, że są obecnie w tym momencie, dzisiaj, są tylko dwie wystawy. Jedna znajduje się właśnie w tym budynku, z którego właśnie wyszłyśmy, a druga jest w innym i jedna jest poświęcona najsławniejszym koreańskim malarzom, a druga, jak spytałam, o co chodzi z tymi pozostałymi, ponieważ tak naprawdę było wymienionych 6 space'ów, nazwijmy to, 6 sfer, to okazało się, że one są nieczynne, że są czynne tylko dwie i ta druga, która jest czynna w innym budynku, jest po prostu na tyle mała, że według tej pani się nie opłaca tego tam iść i tego oglądać, więc ona poleciła nam tę, szczególnie, że była darmowa, więc jedyne tak naprawdę, co trzeba było zrobić, to zostawić torbę w szafce. Przyszłyśmy tutaj ze względu na zdjęcia, które widziałyśmy w wyszukiwarkach i to były zdjęcia takich kolorowych instalacji, dużo neonów, dużo ekranów, dużo takich instagramowych, nazwijmy to, miejsc i niestety tej wystawy dzisiaj nie ma, jest tylko ta, więc uznałyśmy, że chyba pójdziemy dalej, że zobaczymy tutaj na mapie, zauważyłyśmy, że jest coś takiego jak dwie najpopularniejsze w całej Korei piekarnie. I one co prawda są w miejscu, z którego właśnie wyszłyśmy, ale nieważne. I jedna z nich jest słynna z Dinosaur Egg Bread and Butterfly Pie. Jestem ciekawa w ogóle, jak to smakuje. A w drugiej można spróbować Mudeung Sand Bread, czyli Tiger Bread, Sokde Bread i Watermelon Bread. Wszystko brzmi jak coś, co byśmy chciały przetestować. Ale znalazłyśmy też inne miejsce na mapie, które w sumie jest obok, po drugiej stronie ulicy. Musimy wrócić na górę i tam pójść, w którym są jakieś takie inne instalacje i stamtąd podobno widać to, więc zobaczymy, jak to wygląda. Nie poddajemy się. Jeszcze coś nam się dzisiaj uda. Słuchajcie, wsiadłyśmy do windy w jakimś visual center, ale ona jest sklejona.
Odczuwam lekki dyskomfort. Nie czuję się bezpiecznie. Ale jedzie. Chyba działa.
Weszłyśmy na górę tego budynku i muszę wam przyznać, że widok stąd jest chyba ładniejszy niż z obserwatorium, które zwiedziłyśmy wczoraj. Tak mi się wydaje, nie wiem, czy Karol podziela moje zdanie. Nie wiem, czy uda mi się to pokazać, ale tam jest bardzo ciekawy budynek. Tam daleko wygląda jak jakiś pałac. A po drugiej stronie mamy centrum, to jest to art center, z którego właśnie wyszłyśmy. I z góry robi większe wrażenie niż z dołu. Ale na tej naszej mapie było to miejsce. Po prostu dach bardziej w bardziej kreatywnej wersji. Tutaj są różne takie korytarze, które, tak mi się wydaje, są już zawieszone w powietrzu. Dziwnie się po tym chodzi trochę. Ale każdy z takich korytarzy prowadzi do innego punktu widokowego. Wydaje mi się, że widok z tej strony, tak samo jak wczoraj, jest najładniejszy na te góry. Chociaż tutaj jest widok na komin. Osobom z lękiem wysokości raczej bym odradzała, ponieważ to się trochę gibie. Te blachy się gibią i ja się czuję tak trochę nieswojo. Ale wydaje mi się, że mało brakowało. I to też mogło być zamknięte. Nadal jesteśmy głodne i objawiła nam się po prostu restauracja. Zwróciłam uwagę na to, to jest chicken mayo i uznałam, że dawno nie jadłam i bym zjadła. I zaczęłyśmy czytać menu i uznałyśmy, że to jest to. Wygląda to, jakbyśmy bardzo długo nie jadły. Zdecydowałyśmy się na kotleta z serem na pół. Tak, podobnego sera to chyba jeszcze nie było w naszej karierze testowania wszystkich dongasów, jakie istnieją w Korei. To jest chyba ser topiony po prostu na kotlety, tak to wygląda. I obie mamy chicken mayo w wersji spicy. I on był w zestawie z zupą. Ja mam udon, a Karol ma cold noodles, czyli zimny makaron, czyli tak zwany naengmyeon. Chociaż to wygląda, nie wiem, czy to widać, jakby ona miała po prostu górę lodu, także smacznego. Może nie powinnyśmy, ale od razu po obiedzie wyszłyśmy do tej piekarni, o której mówimy już od jakiegoś czasu w tym vlogu i która była polecana na tej mapie. Także bierzemy tacę i coś wybierzemy. Według naszej mapy jest to jedna z 5 najlepszych piekarni w całej Korei i tutaj nawet jest taka ściana z jej historią i szukamy tego, co było polecane. Nie było to takie trudne. Tutaj jest Nabi Pie, czyli ten butterfly bread. Nie mamy pojęcia jeszcze, co to jest. Wydaje mi się, że nigdy nie jadłyśmy niczego podobnego. I tutaj jest ta druga rzecz polecana, to nazywa się jajo dinozaura. I łatwo poznać te rzeczy, które są najpopularniejsze, ponieważ ich ludzie tutaj, klienci biorą najwięcej. Oprócz tego tutaj jest naprawdę wielki wybór i patrzcie na to.
Taka drożdżówka w kształcie misia, a po drugiej stronie jest kawałek ciasta w kształcie sera.
Tutaj już całkiem nie działał nam mikrofon, więc muszę dograć wyjaśnienie tego, co widzicie. Udałyśmy się do sławnej piekarni Kungjun, która działa od ponad 40 lat i szczyci się ponad 200 rodzajami chleba oraz 60 rodzajami ciast do wyboru. Postanowiłyśmy to sprawdzić. Najsławniejszy z wypieków to tak zwane smocze jajo oraz ciasto w kształcie motyla. Po wybraniu naszych wypieków udałyśmy się na drugie piętro, ale nie wzięłyśmy kawy ani niczego do picia, ponieważ napoje były wyprzedane, więc została nam sama próba wypieków. Na początek ciasto w kształcie motyla kruszyło się niemiłosiernie, ale było dobre i bardzo słodkie. A jeżeli chodzi o smocze jajo, to też było smaczne, ale uderzyła mnie różnorodność smaków w jednym wypieku. Podsumowując, polecamy, szczególnie, że w internecie można znaleźć mnóstwo recenzji tego miejsca, jako właśnie taki must visit podczas pobytu w Gwangju. Także dotarliśmy na Night Market, o którym przeczytałam chyba 5 artykułów w internecie parę godzin temu. Jak widać, wszystko jest za mną otwarte. Nic mnie już dzisiaj nie zdziwi kompletnie. Jest tu trochę faktycznie otwartych stoisk, ale z mięsem, które bardzo, <laughs> bardzo nieprzyjemnie pachnie. Więc po prostu, jako że tutaj naprawdę w tym momencie nic nie ma, to nie ma sensu, to idziemy do domu, znaczy do hotelu. Idziemy do hotelu, ponieważ... O, kotek. Kotek. Także wracamy do hotelu, idziemy spać. Jutro rano wstajemy, jedziemy do innego miasta. Mam nadzieję, że tam cokolwiek istnieje. Więc dajcie łapkę w górę na pocieszenie po tym naprawdę dziwnym vlogu. I widzimy się w kolejnym odcinku. Żartowałam jednak nie pa, ponieważ obiecała, że zrobimy mały unboxing, więc mamy odżywkę do rzęs, serum do rzęs, mamy podkład z Clio, mamy też szminki, o których mówiłyśmy wcześniej, mamy primer blurujący, o którym też mówiłam wcześniej, mamy, co tutaj my jeszcze mamy? Mamy zużytą baterię od mikrofonu i jeszcze mamy dwie szminki. Więc tak się prezentuje nasz haul z Olive Young, ale powstrzymałyśmy się, żeby nie kupić wszystkiego. Także do zobaczenia.